Siemano, Kostek z tej strony. Zanim zaczniemy odnośnie e, rozkładówki, pragnę wyjaśnić jedną rzecz. Ja w tym momencie nie czytam z, ani z ekranu monitora, ani z żadnej kartki. Patrzę się bezpośrednio w obiektyw e, kamery, natomiast e, coś z nią jest nie tak, coś się z odświeżaniem e, popsuło. No ja nie mam e, za bardzo e, czasu, żeby dłużej na tym siedzieć. Chcę opublikować to wideo, żebyście wiedzieli, kiedy streamuję i tak dalej. No, przepraszam za to, że jest jakość jaka jest. Ok, do rzeczy. W poniedziałek od dwudziestej pierwszej R N G, e, być może rankingi i być może horror. Zobaczymy, ile czasu będzie, e, ile czasu mi zostanie po, po, po R N G. Jak zostanie sporo, no to pogram i rankingi i, i, i będzie horror. We wtorek od dwudziestej pierwszej, ale tego dnia nie będzie w ogóle Hearthstone. Jeżeli przychodzicie na moje live'y tylko po to, żeby zobaczyć, jak lamię na <laughs> arenie albo jak wyrywam sobie w-, ostatnie włosy na, na rankingach, no to tego dnia nie będzie Hearthstone. E, co będzie? Będzie coś nowego. Począwszy od wtorku zacznę szukać nowej gry, w którą mógłbym obok Hearthstone grać na live'ach, z której mógłbym publikować content. Więc znajdę sobie we wtorek jakąś grę i w tą grę będę, e, chciał troszeczkę pograć, e, na live'ie. Ok, w środę znowu, e, od dwudziestej pierwszej. Tego dnia wychodzi drugie skrzydło do Naxxa. Ja będę właśnie o dwudziestej pierwszej walczył z botami, e, z Naxxa, a później zobaczymy. E, może pokminimy coś z nowymi kartami, bo widziałem tam chyba jedna, dwie są takie fajne, także może się troszeczkę metagame zmieni w Hearthstone, może warto będzie na rankingach, e, troszeczkę dłużej, e, zabawić. E, jeżeli nie, no to być może horror. Ja sobie przygotuję, e, kilka horrorów, żeby było wszystko gotowe, e, żeby można było w kilka, e, horrorów każdego dnia ewentualnie potencjalnie zagrać. No okej, e, w czwartek. W czwartek ja idę na imprezkę o dwudziestej pierwszej, więc stream będzie, ale, e, krótki. Od osiemnastej zagram prawdopodobnie jedno R N G i tyle. E, w piątek full wypas, będzie i R N G, i rankingi, i horror. Mam nadzieję, wszystko się jakoś da, e, radę upchać. Stream pewnie, pewnie będzie troszeczkę dłuższy tego dnia. E, no i bonus jeszcze taki, że ja pewnie będę na kacu, więc <laughs> zapraszam. <laughs> E, okej, i co tam dalej mamy? E, sobota. W sobotę oczywiście o dwudziestej pierwszej gra z widzami, ale w tym tygodniu gra z widzami będzie troszeczkę inna. Dlaczego? Dlatego, że e, max pięć osób. Ty, z tyloma osobami tego, y, dnia zagram. Y, także kto pierwszy to lepszy, zapisy będą o dwudziestej pierwszej. I jeszcze jeden haczyk, zagram tylko i wyłącznie z osobami, które będą miały działający mikrofon i które będą ze mną na TeamSpeaku bądź, y, na Skype'ie. Raczej na TeamSpeaku nie będę się, y, tutaj rozdwajał. Y, także mikrofon, TeamSpeak, inaczej tego dnia ze mną nie zagracie i chyba na przyszłość tak już będę to, e, robił. Ok, w niedzielę chill out od dwudziestej pierwszej, prawdopodobnie będzie wszystkiego po trochu, albo może będę grał w tą grę z wtorku, albo może jakąś inną jeszcze znajdę, nie wiem, zobaczymy. Eee, Okej, tak to będzie wyglądało. Co więcej, w tym tygodniu z moim priorytetem będzie głównie publikowanie kontentu na YouTubie. Mam prawie już gotowy poradnik do gry Hearthstone pod tytułem Metagame. Mam nadzieję, że uda się to skończyć i umie- umieścić na moim kanale YouTube. Mnóstwo niewyedytowanego kontentu leży u mnie na dysku. Postaram się przynajmniej jakoś to uporządkować i powolutku uploadować. Oprócz oczywiście regularnie uploadowania R N G, jak, jak, jak staram się to codziennie robić. Kolejna sprawa to taka, że jeżeli ktoś z Was miałby chęci i troszeczkę czasu pomóc mi w promowaniu, zarządzaniu, organizowaniu, no tutaj głównie moim streamem, ale też moim kanałem YouTube, ja bardzo, bardzo chętnie z takiej pom- z pomocy skorzystam i będę bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny. Napiszcie do mnie y, wiadomość na Twitch T V albo na YouTube, ja się z wami skontaktuję, siądziemy na Skype'a czy na, y, y, na TeamSpeak'a, obgadamy szczegóły. Ale w tym momencie pragnę powiedzieć, że ja broń, broń Boże, żadnej płatnej pracy nie oferuję. Wszystko to będzie się odbywało pro bono, charytatywnie, także jak jesteście zainteresowani, to piszcie. No cóż, wszystko co chciałem powiedzieć. Wielkie dzięki za to, że tyle ludzi przychodzi do mnie na live'y, za dobre słowa. Cieszę się, że, że się podoba. Jak się nie podoba, to piszcie, co się nie podoba, co byście zmienili. Ja wszystkie komentarze staram się czytać, na wszystkie staram się odpowiadać i za wszystkie, nawet te mniej życzliwe, jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Działają one na mnie motywująco, zachęcają do kontynuowania tego, co robię. Okej, to tyle. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam.